Papież Franciszek zostawił po sobie coś znacznie cenniejszego niż złoto. Tajemniczy testament, który sprawił, że jego rodzina płakała. Co takiego ukrytego zostawił? Nie uwierzysz, gdy się dowiesz. Przygotuj się na odkrycie tej szokującej prawdy. Watykan ogłosił dziś rano smutną wiadomość: Ojciec Święty zmarł o godzinie siódmej trzydzieści pięć czasu lokalnego. Gdy świat żegnał papieża Franciszka, nagłówki gazet mówiły o jego historycznej roli, dziedzictwie duchowym i pokornym przywództwie. Jednak z dala od bazylik, kamer i oficjalnych ceremonii, w małym domu w Argentynie, pewna kobieta pogrążyła się w cichej żałobie nie jako część globalnej wspólnoty katolickiej, lecz jako siostra. Maria Elena Bergoglio, najmłodsza i jedyna żyjąca siostra papieża, przez lata milczała. Gdy jej brat przewodził ponad miliardowi wiernych na świecie, ona trwała w cieniu, skromna i nieobecna medialnie. Nigdy nie szukała rozgłosu. Aż do teraz. Po odejściu brata postanowiła przerwać milczenie. I to, co powiedziała, poruszyło serca wielu. Nie zostawił nam skarbów ani bogactw, wyznała. Zostawił coś znacznie głębszego. I dlatego płakaliśmy. Ta opowieść nie dotyczy pieniędzy ani ziemskich dóbr. To historia o wartościach, których nie da się przeliczyć. O listach, wyrzeczeniach, cichym cierpieniu i miłości wyrażanej gestami, a nie słowami. To historia człowieka, który całe swoje życie oddał Kościołowi i rodziny, która go oddała światu, zanim ktokolwiek znał jego imię. Od trudnych lat dzieciństwa w Buenos Aires, przez moment opuszczenia rodzinnego domu, aż po życie pełne służby, to ludzkie oblicze człowieka, który stał się duchowym przywódcą. Nie chodzi o legendę, ale o Jorgego Mario Bergoglio widzianego oczami tej, która znała go najlepiej. Pozostań z nami, ponieważ za chwilę usłyszysz opowieść, jakiej nie powie nikt inny. Opowieść Marii Elini, cichej siostry, która przez lata nic nie mówiła. Podczas gdy papież stał na balkonach Watykanu, pozdrawiał tłumy i przemawiał do przywódców świata, ona pozostała w swoim domu w Ituzaingu cicha, skromna, niemal niewidoczna. Ale teraz, gdy czas jego ziemskiej wędrówki dobiegł końca, jej milczenie zostało przerwane. W spokojnym wywiadzie Maria Elena otworzyła serce, pokazując światu prawdziwego człowieka kryjącego się pod papieskimi szatami. I to, co wyznała, nie tylko wzruszyło, ale i zabolało. Dla świata był papieżem Franciszkiem, powiedziała, ale dla mnie był Jorge. Mój brat. Mój opiekun. Dorastali razem w skromnym domu robotniczym w Buenos Aires. Gdy ich brat Alberto zmarł, Jorge został najstarszym synem.
Naturalnie przejął odpowiedzialność za rodzinę, szczególnie po śmierci ojca. Kiedy tata odszedł, Jorge zaczął więcej pracować, pomagał mamie i trzymał nas razem, wspominała Maria. Nigdy nie narzekał. Nie był gwiazdą. Nie był świętym. Był starszym bratem, który czytał mi bajki na dobranoc i uczył mnie się modlić. Z biegiem lat świat zaczął postrzegać Jorgego jako postać świętą. Ale Maria Elena świadomie pozostała w cieniu. Chciałam, żeby skupił się na kościele, a nie martwił się o siostrę w domu, tłumaczyła. Mimo to, dystans był bolesny. Obserwowała go z oddali, pełna dumy, ale i tęsknoty. Szanowała jego powołanie, ale nigdy nie przestała tęsknić za bratem, z którym dzieliła dziecięce wspomnienia, kuchenne śmiechy i chwile normalności. Nie mów tego mamie, powiedział. Straciliśmy prywatność. Nasze życie zmieniło się z dnia na dzień, tak Maria Elena wspomina chwilę tuż po wyborze jej brata na papieża w dwa tysiące trzynastym roku. Od tej chwili nie należał już do nas, ale do całego świata. Teraz, po jego śmierci, Maria Elena czuje, że nadszedł czas, aby świat poznał prawdziwego Jorge nie tylko jako głowę Kościoła, ale przede wszystkim jako człowieka, który oddał siebie bez reszty. Według niej, jego skarbem nie były dobra materialne, lecz to, co pozostawił w ludzkich sercach pamięć, miłość, inspirację. Poświęcił się dla innych, a nawet milczał dla dobra Kościoła. Ale ja nie będę już milczeć, szepnęła, bo czasem największe dziedzictwo nie jest widoczne dla tłumów, ale zapisane w duszach tych, którzy znali cię najpierw. Kropka. Dla Marii Elinita spuścizna jest bezcenna, każda łza, którą uroniła, świadczy o głębi jego życia. Już za chwilę. Co naprawdę pozostawił po sobie papież Franciszek i dlaczego ta prawda poruszyła jego siostrę do łez? Urodzony w Buenos Aires w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, Jorge Mario Bergoglio był dzieckiem włoskich imigrantów, którzy uciekli przed terrorem Mussoliniego. Jego ojciec pracował na kolei. Jorge od najmłodszych lat musiał mierzyć się z trudnościami. W wieku dwudziestu jeden lat przeszedł poważną operację, podczas której usunięto część jego płuca z powodu infekcji. Początkowo został technikiem chemicznym, pracując jako woźny, a nawet bramkarz w barze, zanim ostatecznie odnalazł swoje powołanie i wkroczył na drogę kapłaństwa. Święcenia kapłańskie przyjął w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Z czasem został arcybiskupem Buenos Aires, a w dwa tysiące pierwszym roku mianowany kardynałem przez Jana Pawła drugiego.
W marcu dwa tysiące trzynastego roku, w wieku siedemdziesięciu sześciu lat, został wybrany na papieża, przyjmując imię Franciszek na cześć świętego znanego z miłości do ubogich i zwierząt. Papież Franciszek znany był z prostoty, zrezygnował z przepychu, nie zamieszkał w pałacu apostolskim, lecz w skromnym domu dla gości. Nosił zwykłe buty, sam nosił swoją teczkę. Dla świata wyglądało to, jakby nic nie posiadał. Ale po jego odejściu odkryto coś niespodziewanego: pozostawił po sobie majątek nie w złocie czy nieruchomościach, lecz w oddaniu, w miłości, w duchowym dziedzictwie. Kropka. Nie zostawił nam niczego, co można dotknąć, powiedziała Maria Elena, ale to, co nam przekazał, sprawiło, że płakaliśmy. Kropka. Rodzina Bergoglio nie miała wiele. Ojciec zajmował się księgowością na kolei, a matka wychowywała piątkę dzieci. Finansowo było ciężko, ale w domu nigdy nie brakowało miłości. Jorge, jako najstarszy z żyjących synów, szybko przejął odpowiedzialność za rodzinę. Po śmierci ojca podjął dodatkowe prace, aby utrzymać dom. Był jak drugi rodzic, jego zarobki zapewniały jedzenie, a jego obecność trzymała wszystkich razem. Wtedy nie zdawaliśmy sobie sprawy, wspomina Maria, ale on budował coś, czego nie da się kupić. Nie obdarował mamy drogocenną biżuterią, lecz spokojem ducha. Nie obiecał rodzeństwu bogactwa, lecz dawał im wiarę i przykład. Nie szukał zaszczytów, żył, by służyć. Nawet jako papież nie zmienił się. Dopiero po jego śmierci Maria Elena odważyła się otworzyć starą szufladę, w której przez lata przechowywała listy, kartki urodzinowe, świąteczne błogosławieństwa i ciche przemyślenia przesyłane z Rzymu. Te listy były jego prawdziwym testamentem. Każde słowo było jak część jego duszy, wyznała. Przypominały mi, że choć był daleko, zawsze był blisko. Świat często postrzega bogactwo przez pryzmat pieniędzy, złota czy dóbr materialnych. Dla Marii Eliny jednak prawdziwa spuścizna jej brata była czymś znacznie głębszym, oddaniem, pamięcią i miłością, która trwała niewzruszenie, mimo upływu lat i zmieniającej się rzeczywistości. Gdy więc łzy spływały po jej policzkach, nie płakała z powodu tego, czego jej nie zostawił. Płakała, bo to, co jej dał, było czymś, czego nikt inny nie mógłby jej ofiarować. Już za chwilę, moment, który odmienił wszystko. Dzień, w którym Jorge opuścił rodzinny dom i nigdy do niego nie wrócił. Dzień, kiedy z brata stał się kapłanem.
Proszę, módlcie się za mnie, powiedział cicho. M Y, Filipińczycy, odpowiedzieliśmy, obiecujemy modlitwę, ale pamiętaj, że Jezus modli się za ciebie pierwszy. On sam powiedział do Piotra, modliłem się za ciebie, aby twoja wiara nie ustała. To największy dar, wiedzieć, że Jezus cię wspiera. A my, jako naród, łączymy nasze modlitwy z Jego, by Bóg Ojciec prowadził cię każdego dnia. Trzy dni temu przybyłeś na Filipiny, a jutro wyruszysz dalej. Każdy z nas chciałby pójść z tobą, nie do Rzymu, ale tam, gdzie ludzie naprawdę cierpią, do biednych dzielnic, do więzień, do szpitali, do miejsc, gdzie potrzebna jest nadzieja. Chcemy z tobą za światło Chrystusa do świata nauki, sztuki, polityki, edukacji, mediów, wszędzie tam, gdzie ludzkość potrzebuje ducha. Miał zaledwie dwadzieścia jeden lat, kiedy zdecydował się pójść drogą, która odmieniła nie tylko jego życie, ale i życie całej rodziny. Był wtedy jeszcze Jorge, chłopcem, który kochał piłkę nożną, miał talent do nauk ścisłych, dużo się śmiał, bronił młodszego rodzeństwa i sprawiał, że dom tętnił ciepłem. Pewnego dnia usiadł naprzeciw Marii Elini i powiedział: czuję, że jestem powołany do czegoś większego niż ja sam. I tak po prostu odszedł. Do seminarium. Do ciszy. Do poświęcenia. Czuliśmy, jakbyśmy go stracili, przyznała Maria. Byli dumni, ale ból był realny. Ich matka starała się uśmiechać, lecz jej oczy mówiły prawdę. Modliła się każdej nocy, od chwili, gdy Jorge zdecydował się oddać swoje życie Bogu. Wiedziała, że od tej pory będzie go mniej, mniej w domu, mniej w rozmowach, ale nigdy mniej w sercu. Na początku pisał regularnie, listy, życzenia, modlitwy. Ale im wyżej wstępował w hierarchii Kościoła, tym bardziej ich światy się rozchodziły. Mimo to jego nieobecność była zawsze odczuwalna. Był dla mnie jak drugi ojciec, wspominała Maria Elena. Kiedy odszedł, straciłam swoje oparcie. Ale wiedziała, że nie chodziło o porzucenie. Chodziło o misję. Już jako nastolatka przeczuwała, że jej brat nie został stworzony do zwyczajnego życia. Został stworzony do czegoś większego. Najtrudniejsze było to, że kochając go, musiała go puścić. On nie szukał sławy, on szukał Boga, powiedziała. A czasem to oznacza zostawienie najbliższych. W dniu, w którym wybrał drogę kapłaństwa, zrezygnował z urodzinowych kolacji, rodzinnych śmiechów, zwykłych chwil.
Ale w zamian dał światu przewodnika. Już za chwilę, co reszta rodziny musiała poświęcić, by wspierać drogę Jorge A. I jaką cenę zapłacili po cichu. To była nie tylko jego ofiara, ale ofiara całego domu. Kiedy Jorge wkroczył na drogę duchowieństwa, wszystko się zmieniło. W domu zrobiło się ciszej, przy stole brakowało jednego talerza, a ich mama częściej ocierała łzy. Wspieraliśmy go, powiedziała Maria Elena. Oczywiście, że tak, ale nikt nie przygotowuje cię na to, jak bardzo samotne to może być. Gdy ich ojciec odszedł, Jorge stanął na wysokości zadania. Stał się dla nich źródłem światła i wsparcia. Kiedy jednak odszedł, to światło przygasło. Zawsze to on trzymał rodzinę razem, łącząc jej członków. Gdy wyjechał, nie rozsypaliśmy się na kawałki, ale poczuliśmy, jakby coś pękło. Mimo wszystko nigdy nie przestali go wspierać. Przechowywali każdy list, każdą fotografię, każdy artykuł z gazety. A kiedy ogłoszono jego wybór na papieża, wiwatowali i płakali. Maria przyznała, to był jednocześnie najszczęśliwszy i najsmutniejszy dzień w naszym życiu. Chłopak, z którym kiedyś biegaliśmy po kałużach, teraz został papieżem i wiedzieliśmy, że nigdy już nie będziemy go mieć na wyłączność. W miarę jak papież Franciszek stawał się coraz bardziej znany, rodzina zaczęła zmagać się z presją. Dziennikarze pukali do drzwi, krytycy pisali nagłówki, a wszystkie rodzinne sekrety były poddawane publicznej analizie. Jednak Maria milczała przez całe lata, aż do teraz. Oddaliśmy go światu, to było nasze poświęcenie i pochodziło z miłości, wspomina. Pamięta słowa swojej matki, on już nie należy tylko do nas. Należy do Boga. I w latach, które minęły, gdy pojawiły się skandale i polityczne zamieszanie, rodzina Bergoglio pozostawała silna, cicho niosąc emocjonalny ciężar bycia spokrewnionym z globalnym ikoną. Płakaliśmy w samotności, ale zawsze w niego wierzyliśmy, bo za każdym wielkim człowiekiem stoi rodzina, która daje więcej, niż kiedykolwiek dostrzegają inni. Dla rodziny Bergoglio największym poświęceniem nie było to, że stracili Jorge A, ale świadomość, że nigdy naprawdę go nie odzyskają. Teraz, co papież Franciszek zostawił po swojej śmierci i dlaczego wywołało to łzy w oczach jego siostry. Ukryte dziedzictwo, które po sobie pozostawił. Papież ludzkiego serca odszedł, a katolicy na całym świecie opłakują jego stratę. W nadchodzących tygodniach będą miały miejsce starożytne ceremonie żałobne.
Watykan wkracza w dziewięciodniowy okres żałoby, podczas którego odprawione zostaną liczne msze. Ciało papieża Franciszka zostanie pobłogosławione, a potem wystawione na widok publiczny w Bazylice Święta Piotra, gdzie wierni będą mogli oddać mu hołd. Papież, znany z prostoty, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sam zatwierdził skromną ceremonię pogrzebową. Zwykle ciało papieża jest wystawiane na podwyższeniu, ale Franciszek wyraził życzenie, aby spoczął w otwartej drewnianej trumnie, bez zbędnego przepychu. Gdy odchodzi ktoś tak potężny jak papież, ludzie spodziewają się znaleźć skarby, relikwie, tajemnicze sejfy. Ale gdy Jorge Mario Bergoglio, papież Franciszek, odszedł, Watykan nie znalazł żadnego majątku do policzenia. To, co po sobie zostawił, nie dało się zmierzyć w monetach czy złocie. To żyło w słowach, listach, miłości. Maria Elena powiedziała, że to była jego prawdziwa fortuna. W swoim domu przechowuje dziesiątki ręcznie pisanych listów. Niektóre mają dziesiątki lat, inne dotarły tuż przed jego śmiercią. To nie były oficjalne dokumenty, pełne doktrynalnych treści. To były osobiste przypomnienia, pełne ciepła i miłości, które pokonywały odległość. Nawet z Rzymu noszę cię w sercu, modlę się za ciebie każdego ranka, pisał w jednym z listów. Wiem, że mama byłaby dumna z nas obojga. Trzymaj się, Bóg widzi wszystko, pisał w innym. To nie były wiadomości publiczne, lecz prywatne przypomnienia o więzi, której odległość nigdy nie mogła zerwać. Jego słowa zawsze dawały mi siłę, mówiła Maria. Sprawiały, że czułam, jakby nigdy naprawdę nie odszedł. Sprawiali, że czułam, jakby nigdy naprawdę nie odszedł, powiedziała Maria. Po jego śmierci rodzinie zaproponowano papieskie szaty, pamiątki i symboliczne upominki, ale jedyne, o co poprosiła Maria, to jego listy. Są dla mnie cenniejsze niż wszystko, co świat mógłby mi dać. Bo te listy to dowód. Dowód, że mężczyzna w białych szatach nigdy nie zapomniał, kim był i skąd pochodził. Opuścił Watykan z kościołem pogrążonym w żałobie, ale zostawił za sobą siostrę, która trzymała w sobie najczystsze części jego osoby, jego humor, serce i człowieczeństwo. I to jest taka fortuna, którą nikt nie może ukraść. Plotki, ból i publiczna krytyka. Nawet papież nie jest bezpieczny przed osądami świata. Po tym, jak Jorge został papieżem Franciszkiem, świat zaczął badać jego przeszłość. I to, co znaleźli, nie było tylko wiarą i pokorą. Odkryli kontrowersje i ból. Niektórzy oskarżali go o milczenie podczas brutalnej dyktatury wojskowej w Argentynie w latach siedemdziesiątych.
Inni twierdzili, że został księdzem z powodu złamanego serca, zakochał się, a potem uciekł do kościoła, by znaleźć pocieszenie. Dla Marii Eleni oglądanie, jak te historie się rozprzestrzeniają, było torturą. Ludzie mówią rzeczy, których nie rozumieją, powiedziała. Widzą zdjęcie i myślą, że znają całą historię. Ale prawdziwa historia, według niej, jest zupełnie inna. Ich rodzina uciekła przed faszyzmem we Włoszech, zanim osiedliła się w Argentynie. Ich ojciec był przeciwnikiem reżimu. A to dziedzictwo sprzeciwu wobec tyranii zostało przekazane Jorge'owi. Kiedy dyktatura przejęła władzę w Argentynie, on nie odwrócił się plecami. Grał w niebezpieczną grę przetrwania. Pomagał ludziom, chronił swoich księży. Ale gdyby głośno przemówił, zabito by go, wyjaśniła Maria. Więc działał cicho, po cichu i ostrożnie. Najbardziej znanym przypadkiem były dwa jezuita Orlando Yorio i Francisco Jalics, którzy zostali schwytani i torturowani przez reżim. Ludzie twierdzili, że Jorge ich nie ochronił. Ale to, czego media nie zauważyły, to zeznania ocalałych. Niektórzy przypisali mu uratowanie ich życia. Ryzykował wszystkim. Ale nikt tego nie chce słuchać. On nie chwalił się tym. Po prostu robił to, co było słuszne. Następnie pojawiły się plotki o romansie. Niektórzy twierdzili, że do zakonu wstąpił z powodu kobiety, że jego serce zostało złamane i uciekł do Boga. Maria nazwała to bzdurami. Jorge poczuł swoje powołanie jako nastolatek, znacznie wcześniej niż cokolwiek z tego, co mówili. Nie porzucił miłości. On biegł ku większej miłości, do Boga, powiedziała. Przez lata Maria milczała. Nie broniła go publicznie. Pozwoliła światu myśleć, co chciało. Ale po jego śmierci poczuła potrzebę, by mówić nie tylko w jego obronie, ale dla prawdy. Nie był doskonały. Był człowiekiem, ale nigdy nie był słaby, nigdy fałszywy, nigdy cichy z niewłaściwych powodów, powiedziała. Gdy jej brat został papieżem, światła reflektorów padły na całą rodzinę. Niektórzy uciekali, Maria stała nieruchomo, żałując w milczeniu. Teraz jest gotowa, by wyjaśnić prawdę. A teraz ujawnia coś jeszcze bardziej osobistego: ostatnie słowa, które do niej napisał. Ostatnie listy. Słowa brata na pożegnanie. Czasami największe skarby znajdują się w kopertach schowanych w szufladzie, owiniętych w wyblakłą wstążkę. Maria Elena przechowuje pakiet listów. To nie są oświadczenia prasowe Watykanu ani papieskie deklaracje.
To ręcznie pisane notatki, atrament na papierze od Jorge A., jej brata. A ostatni list dotarł zaledwie kilka tygodni przed jego śmiercią. Był krótki, jak powiedziała, ale zawierał wszystko. W tej ostatniej wiadomości Jorge napisał: Moje ciało jest zmęczone, ale moje serce jest silne, a ty, Hermano, zawsze byłaś częścią tej siły. Nie wspomniał o swojej chorobie, nie pożegnał się, po prostu napisał o nadziei, wierze i tym, jak bardzo był dumny z niej. Powiedział mi, abym nie przestawała, modliła się i kochała, wspominała, trzymając zużyty papier, jakby był wykonany ze złota. Ten list sprawił, że płakała. Nie tylko dlatego, że to był ostatni, ale dlatego, że przypomniał jej chłopca, którym kiedyś był. Chłopca, który podkradał czekoladę i chował ją pod jej poduszką. Chłopca, który trzymał jej rękę, kiedy ich ojciec zmarł. Nawet jako papież nigdy nie przestał być moim bratem, powiedziała. Podczas swojego pontyfikatu Jorge nigdy nie pozwolił, by sława go zmieniła. Wciąż pisał listy, wciąż się odzywał. Mimo że Kościół potrzebował go, zawsze znajdował czas, by napisać. Módl się za mnie, nie przestawaj, czuję twoje modlitwy z daleka, mówił w listach. Te listy były jego spuścizną dla niej. Nie tytuły, nie majątek, tylko miłość napisana jego własną ręką. W jednym z listów dołączył zdjęcie ich dzieciństwa, które Maria trzymała na stoliku nocnym. W innym wysłał suszone kwiaty z ogrodów Watykanu. Nie tylko pisał, dawał mi kawałki siebie, szepnęła. A w tym ostatnim liście napisał coś, co pozostaje z nią do dziś. Niezależnie od tego, co się wydarzy, zawsze będziesz miała moje modlitwy i moją miłość. To był ostatni dar Jorge A. A dla Marii Elini był cenniejszy niż wszystkie skarby Rzymu. Następnie nadejdzie emocjonalny finał, jak Maria nosi jego dziedzictwo i co naprawdę oznaczała jego śmierć dla rodziny, którą zostawił. Nie tylko papież Kościoła, nasz Jorge na zawsze. Dla świata był papieżem Franciszkiem, ale dla Marii Elini zawsze był po prostu Jorge M. I nawet teraz, po tym jak biały kapelusz został złożony, a dzwony Watykanu ucichły, nadal jest jej starszym bratem. Trzyma świecę zapaloną na jego cześć. Nie dla papieża, ale dla chłopca, który odprowadzał ją do szkoły, tego, który nazywał ją Chinitę i dawał jej odwagę, kiedy świat wydawał się za duży. Ludzie mówią, że należał do kościoła, ale ja wiem, że zawsze należał także do nas, powiedziała cicho. Brakuje jej tego, jak słuchał, jak się śmiał.
Nie jako papież, ale jako mężczyzna, brat. Teraz trzyma jego wspomnienie w listach, jego słowach i wartościach, które wyznawał. Życzliwość, służba, wiara. Nie straciłam tylko brata, powiedziała. Straciłam mojego przewodnika duchowego. Przyznaję, że czasem żałuję, że nie został papieżem, że może gdyby nie został wybrany, miałaby więcej lat z nim, więcej rozmów, więcej uścisków. Czasami żałuję, że świat zabrał go od nas, powiedziała. Ale potem widzę ludzi, którym pomógł, życie, które dotknął, i wiem, że było warto. Świat może nigdy w pełni nie zrozumieć ceny tego papieskiego urzędu, samotności, dystansu, poświęcenia, ale Maria wie. I teraz dzieli się ich historią, nie po to, by wzbudzić współczucie, ale po to, by powiedzieć prawdę. Nie był tylko świętym człowiekiem. Był dobrym człowiekiem, powiedziała. Chcę, żeby ludzie to zapamiętali. Nawet teraz, po jego odejściu, Maria mówi, że nadal go czuje. Czasami, gdy się modli, czuje, jakby siedział obok niej, jakby nadal był tutaj, szepcąc, nie bój się. W świecie, który goni za nagłówkami i dramatem, prawda Marii przebija się jak cicha pieśń. Bo ta historia nie chodzi o bogactwa, nie chodzi nawet o religię. Chodzi o rodzinę. O siostrę, która kochała swojego brata bardziej, niż słowa mogą wyrazić, o papieża, który nigdy nie przestał być starszym bratem, i o dziedzictwo, które nie jest zapisane na pieniądzach, ale na sercach. Świat stracił papieża, powiedziała Maria Elena. Ale ja straciłam mojego Jorge A i nigdy przestanę go kochać. Na końcu, prawdziwe dziedzictwo Jorge A nie tkwi w jego pozycji, ale w wpływie, jaki wywarł na serca tych, którzy go znali. Jak mówi Pismo Święte w jednym liście do Koryntian, godzina trzynasta trzynaście, a teraz trwają wiara, nadzieja, miłość, te trzy, lecz z nich największa jest miłość. Jeśli poruszyła Cię ta historia, subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i śledź kolejne filmy. Dziękujemy za oglądanie. Niech Boża miłość i pokój będą z Tobą.